Kłodzka Wigilia na miejskim rynku to już tradycja. Co roku kilka dni przed świętami Bożego Narodzenia mieszkańcy mają okazję spotkać się z władzami miasta. W spotkaniach wigilijnych z roku na rok uczestniczy coraz więcej osób.
Rozpoczęliśmy od koncertu Orkiestry Dętej Stowarzyszenia Muzyków Ziemi Kłodzkiej. Panowie z orkiestry przygotowali specjalny program kolęd i pieśni świątecznych i dzisiaj kłodzka publiczność może usłyszeć ten wspaniały występ. Wystąpią także dzieci z chóru z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Kłodzku, a także chórzyści z Concerto Glacensis. Obie te grupy poprowadzi pani dyrygent Katarzyna Mąka. A nasi instruktorzy z Kłodzkiego Centrum zadbali o to, aby dzieciaki nie nudziły się, żeby mogły też pożytecznie spożytkować ten czas nie tylko przy muzyce, ale również wykonując ozdoby świąteczne na swoje domowe choinki. I będziemy wspólnie z Mikołajem urządzać tutaj taniec razem z grupą Fikander z Kłodzkiego Centrum. Także moc atrakcji, moc życzeń, kolęd i tak do późnego wieczora.
Było wspólne kolędowanie, dzielenie się opłatkiem oraz świąteczno-noworoczne błogosławieństwo od Ignacego Deca, biskupa diecezji świdnickiej. Nie zabrakło również tradycyjnych potraw wigilijnych, barszczu z uszkami oraz grochu z kapustą przygotowanych przez dwudziesty drugi Karpacki Batalion Piechoty Górskiej. Czy może pan pokrótce zdradzić wojskowy przepis na te dania?
Mm. Jako takiego ogółem wojskowego przepisu na to nie ma. Po prostu dobre chęci i wiedza kucharzy.
Czy mieszkańcy chętnie próbują wasze dania?
Co roku przyjeżdżamy wydawać posiłki wigilijne na rynek i zainteresowanie, jak widać, jest bardzo duże.
Na kłodzkim rynku trwał także jarmark adwentowy, gdzie kupcy oferowali wszelakie ozdoby świąteczne, rękodzieła, wypieki i produkty regionalne.
Ozdoby bożonarodzeniowe, choineczki mamy robione, makaronowe, papierowe, aniołki szydełkowe, dzwoneczki, bombki, piękne wianki, wszystko ręcznie robione, zapraszamy bardzo. Co tu jeszcze? Biżuterię.
Wszystko, co jest związane z masą solną, czyli ozdoby na choinkę poprzez różne takie podarunki pod choinkę, które można sobie powiesić na ścianie. No ja korzystam z podstawowego przepisu, czyli mąka, sól, woda, plus specjalne dodatki, które są moim y, tajnym składnikiem i nie zdradzam tego, bo każdy rękodzielnik ma swoje różne tajemnice.
No i wszystko jest ręcznie robione. Wiadomo, do takich różnych wzorków albo małych elementów są specjalne foremki, które można zakupić w sklepie cukierniczym
Czym to jest malowane?
farbami akrylowo- akrylowymi i lakierowane lakierem bezbarwnym.
Czy duże jest zainteresowanie mieszkańców i uczestników dzisiejszej Wigilii?
Yy, powiem szczerze, że jest duże zainteresowanie, chociaż wszyscy mylą moje prace z piernikami. Tak samo. Tak, ale jest, jest dużo klientów. Mam też swoją stronę, którą prowadzę na Facebooku i od trzech lat się tym zajmuję. Mam już dość dużo osób obserwujących, zamawiających. Współpracuję też z kilkoma punktami w Polsce, które odbierają moje prace, także jest na to popyt.
Miejska Wigilia to nie tylko dzielenie się opłatkiem i śpiewanie kolęd, to przede wszystkim wspólnota. Dzięki takim spotkaniom więcej w nas radości i serca dla drugiego człowieka. To pokazuje, jak ważne jest bycie razem i na tym właśnie polega prawdziwa magia świąt Bożego Narodzenia.